Siema! Jak pewnie już wiecie, w ostatnim eksperymentalnym snapshocie twórcy dodali m.in. Wardena i starożytne miasta, a w nich tajemnicze bloki wzmacnianego Deep Slate'u. Dzisiaj chciałbym podzielić się z wami moją teorią i spekulacjami co do właśnie tego bloku, jak i całej struktury, a zarazem zacząć nową serię, w której będę się z wami dzielił właśnie jakimiś takimi przypuszczeniami czy teoriami. A swoją drogą prosiłbym was o wymyślenie jakiejś fajnej i chwytliwej nazwy dla tej serii. Na wstępie wspomnę tylko jeszcze o przedłużanym, przekładanym pseudo-urodzinowym live'ie, który odbędzie się w tę sobotę, tak około godziny 16. Ale dobra, nie przedłużając, zaczynamy. Zacznijmy sobie od oczywistości. Wzmacniany Deep Slate jest nowym blokiem. Występuje on zawsze w centrum starożytnych miast w postaci takiej ramy. No i teraz na chłopski rozum. Mamy aktualnie dwa portale w Minecrafcie, które mają postać ramek, czyli portal do Netheru oraz portal do Endu. Można więc przypuszczać, że jest to właśnie taki portal do jakiegoś nowego wymiaru, który być może zostanie dodany do gry już w wersji 1.20 bądź 1.21. Jednak sam kształt nie jest żadnym argumentem. Przejdźmy więc do właściwości bloku. Nie możemy go pozyskać w żaden sposób na survivalu. No i tu warto się zastanowić, jakich bloków gracz nie może jeszcze w żaden sposób pozyskać. A no właśnie, pomijając takie bloki jak blok światła, ognia, wody, lawy, bariery, zostają nam takie perełki jak bedrock, rama portalu do endu i właśnie ten blok. Bedrock ma ograniczać graczom wypadnięcie poza świat, więc jego funkcja jest nam wiadoma. Zostają nam te dwa bloki. Ponadto wzmacniany Deep Slate posiada taką samą odporność na wybuchy jak obsydian. Które bloki są jeszcze odporne na wybuchy? Ano Bedrock, blok Netherite'u, obsydian oraz rama portalu. Jak widzicie, blok ten posiada bardzo podobne właściwości co portalowe bloki. Szczególne podobieństwo widzimy między nim a ramą portalu, stąd też nasuwa się prosty wniosek, teraz jednak potwierdzony jakimiś argumentami, że jest to rama portalu. Niestety nie wiemy jeszcze, w jaki sposób cały portal będzie uaktywniany. Jednak blok ten możemy przepchnąć pistonem, w przeciwieństwie do innych portalowych bloków, co jest trochę bez sensu, no bo po co mielibyśmy przepchać cały portal do swojej bazy? Lepsze byłoby rozwiązanie jak z twierdzami, czyli za każdym razem, kiedy chcemy wejść do endu, musimy najpierw dostać się do twierdzy. Dlatego też twierdzę, że funkcja ta zostanie w pierwszych snapshotach do 1.19 usunięta, no bo umówmy się, te snapshoty to eksperymentalne snapshoty i pełno w nich błędów oraz różnych rzeczy, które po prostu Mojang zmieni bądź usunie. No dobrze, odejdźmy trochę od samych bloków. Jak wiecie, nazwa nowej struktury, która została dodana właśnie w tym snapshocie, to po prostu starożytne miasto. Również pod ziemią występuje tu mnóstwo wardenów. Warden na polskiej to strażnik. Ale czego on miałby niby strzec? Skrzynek z marnymi blokami sculku, których jest dookoła pełno, albo jakimiś zaklętymi książkami? A może raczej portalu do nowego wymiaru? Chyba jest to oczywiste. Poza tym, pozostając jeszcze przy mieście, jakaś cywilizacja musiała je raczej zbudować, bo nie pojawiło się znikąd. Prawdopodobnie za tym portalem kryje się właśnie odpowiedź na to pytanie. Moją bardzo luźną teorią jest to, że prowadzi on do wymiaru sculku, pełnego wardenów i innych ślepych bądź ledwo widzących mobów. Krótko, o wiele mroczniejszy od endu wymiar. I miałoby to w sumie sens. W końcu cały ten sculk wylewa się jakby z tego portalu, który jest właśnie w centrum tego starożytnego miasta.
Jednak niekoniecznie musi być to skalkowy wymiar. Moją o wiele, wiele, wiele luźniejszą teorią jest to, że jest to wymiar pomiędzy innymi wymiarami. No bo jakim cudem bez żadnych portali Endermany teleportują się między wymiarami? Przecież ich domem i naturalnym środowiskiem jest End, ale pełno ich również jest w Netherze, jak i w zwykłym świecie. Otóż moim zdaniem tak naprawdę nie teleportują się one tak po prostu, a przechodzą do innego wymiaru, gdzie czas płynie wolniej, a granica między wymiarami jest na tyle zatarta, że potrafią one bezproblemowo przechodzić z jednego do drugiego. No ale przecież jak używamy Enderpearl, to po prostu pojawiamy się x kratek dalej. No tak, ale czy widzieliście kiedyś, żeby Enderman rzucał perłę, czy raczej po prostu pojawiał się w innym miejscu? No właśnie, kiedy Enderman się teleportuje, niejako aktywuje coś w rodzaju wewnętrznego portalu do, nazwijmy go wymiarem X. Tam podobnie jak w Netherze przechodzi kilka metrów, ale w zwykłym świecie w ułamku 1/1000 sekundy przechodzi o wiele więcej bloków, na tyle szybko, że ludzkie oko nie potrafi go zauważyć. Shulker działa na tej samej zasadzie, ale nie potrafi jeszcze powiedzieć, jakim cudem przemieszcza się w wymiarze X. Ale kto wie, może po prostu się toczy albo używa jakoś swojej lewitacji. Wracając jeszcze do wzmacnianego Deep Slate'u, zapomniałem jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy. Rama, którą tworzą te bloki, jest ogromna, więc prawdopodobnie za tym portalem będziemy mogli spodziewać się ogromnych mobów, może nawet większych i silniejszych od Wardena, bo wydaje mi się, że portal ten ma być odpalony przez gracza bądź coś innego dopiero w późnym late game'ie, czyli po zabiciu smoka, Withera, zdobyciu elytry, netherite'owego setu itp. Być może, a raczej na pewno w nowym wymiarze będzie znajdował się trzeci i moim zdaniem najpotężniejszy boss. Podsumowując, wzmacniany Deep Slate wykazuje podobne właściwości co portalowe bloki i prawdopodobnie sam jest ramą do portalu. Być może prowadzi on do skalkowego wymiaru, co ma sens, lub do wspomnianego przeze mnie wcześniej wymiaru X, co ma jednak trochę mniej sensu, bo występuje tu trochę niejasności, jednak posiadam w tym przypadku jakąkolwiek podstawę, by tak uważać. Póki co, to wszystko z moich przypuszczeń, ale bardzo możliwe, że kiedy dowiemy się trochę więcej o aktualizacji 1.19, to ta teoria ulegnie zmianie, bądź całkowicie stanie się nieaktualna. Jeśli Wam się spodobało, możecie zostawić subskrypcję, aby nie ominąć kolejnych, myślę, ciekawych teorii i przypuszczeń. Trzymajcie się i cześć. Chyba.